Witam na kanale Damian Kuchnia od Kuchni. Dziś zrobimy sobie gnocchi, to będą takie włoskie, lub też te ciasto równie dobrze można wykorzystać do polskich naszych szagówek lub kopytek. Zależy, z którego regionu Polski jesteście i różnie na to e, mówicie. Ciasto bardzo uniwersalne, co jest w nim fajne. Można je sobie zawinąć w folię, jak zrobicie za dużo, i zamrozić. Po jakimś czasie odmrażacie i, i świetne, świetnie robicie dalej sobie te kopytka, czy szagówki, czy gnocchi. E, oczywiście możecie też sobie zrobić gotowy produkt, czyli zrobić sobie właśnie te szagówki, kopytka lub te gnocchi, zamrozić do woreczka i na jakiś obiad po prostu tylko wyciągacie i wrzucacie na gorącą wodę i gotujecie, tak jakbyście pierogi mieli zamrożone. E, naprawdę świetny, świetny przepis. Przy tym bardzo prosty, bo potrzebujemy tylko ziemniaki, puree z dyni, które znajdziecie, jak je zrobić w piętnaście minut pod tym filmem. Na dole umieszczę linka, oczywiście jak je zrobić, to jest też na moim kanale. Do tego trochę soli, mąki, no i bardzo ważna gałka muszkatołowa. To wszystko jest nam potrzebne, naprawdę przepis prosty, zaraz zobaczycie. Ja Was już zapraszam, ale nowych widzów zapraszam do subskrypcji, bo dużo rzeczy się pojawia, dużo nowych rzeczy się pojawia, warto to zobaczyć i jedziemy z przepisem. Więc teraz po kolei, jeżeli macie przyciskarkę do ziemniaków, to jest świetna rzecz, ja nie mam, ale wezmę sobie miskę z płaskim dnem i takie oto urządzenie do <laughs> ubijania ziemniaków, więc wrzucam ziemniaki, one były ugotowane w mundurkach i je muszę po prostu rozgnieść. Ok. Do ziemniaków dorzucę dynię, ale to sobie zważę. Dyni dorzucam osiemset gramów. Wszystkie składniki oczywiście pod filmem, tak jak zawsze, albo tak jak od niedawna. Dobrze, żeby składniki były lekko e, takie e, ciepłe. Nie gorące, ale lekko ciepłe. To sobie jeszcze raz mogę wszystko razem. To mogę jeszcze raz wszystko razem sobie teraz połączyć. Ok, wezmę łyżkę. Połączę to. Dobra. Dodam trochę soli. Nie za dużo, bo woda będzie posolona. Nie chcielibyśmy tego po prostu za mocno posolić. Teraz gałkę muszkatołową zetrzemy sobie. Gałka jest dość aromatyczna, ale na tą ilość ja myślę taką większą połowę. Ok. Teraz dosypię mąki.
Ja to na początku mieszam łyżką, z tego względu, że tak jest wygodniej po prostu. Dobrze. Teraz wyrzucimy to na stół, podsypiemy jeszcze troszeczkę mąką. Mówię, wszystkie składniki macie napisane, ale nie można tego ciasta robić mocno twardego. Jeśli zrobicie mocno twarde, to będzie później takie ciągno, takie będzie dosyć twarde też po ugotowaniu i będzie takie mm, gumowate. To takie nie może być. Gnocchi czy szagówki, czy cokolwiek innego, jakby to nazwiecie, musi być fajne, delikatne w jedzeniu, nie żadne gumowe. Więc przekładamy to na stół. Tutaj wysypuję resztę mąki, którą mam w przepisie. Ewentualnie, jeżeli macie to dość mokre, można tej mąki jeszcze troszeczkę dodać, ale nie przesadzić z tym. To na razie jest jeszcze dość mokre, więc tej mąki na pewno tutaj jeszcze potrzeba, więc tutaj jest. I teraz tak jak to ciasto jest takie, widzicie, delikatne, one się dość mocno klei, ale to nie jest istotne, bo my sobie nasypiemy tutaj mąki, weźmiemy kawałek tego ciasta, do tej mąki wrzucimy i będziemy rolować. To, że ta mąka oblepi nam to ciasto, to nie jest problem. Najważniejsze, żeby w samym tym cieście nie było dużo mąki. Ja Wam podam te składniki, ile mi tutaj to wszystkiego wyszło. Zobaczycie. Kto robił już kiedyś kopytka, ten wie, o co chodzi. U nas się na to mówi kopytka, szagówki, różnie. Ok, tak to wygląda. No i teraz tak, jeżeli chcemy gnocchi, no to tniemy proste kawałeczki i można przy pomocy widelca sobie tak rolować i wychodzą takie wzorki, na których trzyma się sos, czy tam cokolwiek tam będziecie mieli oczywiście. Tak to wygląda. Może ja tego nie robię zbyt jakoś super, ale tak by to miało wyglądać. Jeszcze jeden tu sobie wezmę.
Nie wiem, czy to dobrze widać, ale to są takie właśnie, tak by to miało wyglądać. Oczywiście standardowo możemy to zrobić jako nasze szagówki, czyli robimy w ten sposób. Tak robiłem, ja dałem jako dziecko, więc ten sposób jest taki <laughs> dużo prostszy. Oczywiście też widziałem, że można też pokroić i po prostu przyduszają tylko widelcem, ale to takie jakieś rozpłaszczone, to mi się to nie podoba. Więc ja to teraz zabieram. Ok, idziemy na kuchenkę, ja sobie tutaj dalej będę to e, robił, ale wam pokażę, jak to będzie się gotowało, jak to później będzie wyglądało. Woda osolona, woda już nam wrze, więc wrzucam. Tak, po prostu wszystkie. Po chwili widzicie, że one wszystkie ładnie e, powypływały na wierzch. Tak wyglądają. I gotujemy je dosłownie po wypłynięciu, możemy wyciągać. Dlaczego? No dlatego, że tam już jest ta dynia, która już jest y, praktycznie uparowana, y, tam jest ten ziemniak ugotowany, tylko ta mąka po prostu musi trochę chwycić y, temperatury. I to wszystko, i tej wody, żeby po prostu, żeby było git. No to ja już je wyławiam. Tak to wygląda. Może nie robię tego zbyt zręcznie, ale, ale jest to naprawdę dobre. Ja wam pokażę zaraz, jak to się serwuje. Tu zrobiłem jeszcze parę sztuk zaraz na stole. O, pyk. Wrzucam i za chwileczkę będę wyciągał. Tak, po wrzuceniu, raczej tym, z tym się, po wrzuceniu nic z tym nie robimy. Woda zacznie za chwileczkę się znowu gotować. Ewentualnie do przyspieszenia procesu można na chwilę położyć pokrywkę. Ta woda szybciej zacznie się gotować. One się same porozklejają, także ze spokojem nic tam z nimi nie manipulujemy, dopóki nie są ugotowane. A za chwileczkę będą sobie wypływały. A ja wam pokażę, jak to podajemy. No i następna partia. Już mi tutaj fajnie pływa. Też je zaraz wyłowię. I teraz na patelnię wrzucamy kawałeczek masła. I teraz możemy tutaj dodać sobie zioła, możemy dodać bazylię, możemy dodać świeży tymianek, cokolwiek możemy tutaj teraz dodać, żeby podkręcić ten smak masła. Więc ja tylko sobie na to masło tutaj wrzucę dosłownie szczyptę tymianku Suszonego. On jest równie dobry jak ten z ogródka, spokojnie. To jest akurat takie zioło, które po wysuszeniu jest równie dobrze, dobre jak e, takie świeże z ogrodu, a nawet bym powiedział lepsze. Dokładnie odwrotnie jak bazylia, która po wysuszeniu jest po prostu okropna i nie ma w ogóle żadnych właściwości z tej oryginalnej, takiej co w ogrodzie rośnie. No i co? No i to możemy sobie powrzucać, o, na te rozgrzane masło, te nasze czagówki, gnocchi. A, wrzucę wszystkie. Proszę zobaczyć. Chwileczkę wystarczy je na tym maśle przeciągnąć. Naprawdę moment. Zobaczcie. To jest poezja smaku. Jak to pięknie pachnie! Okej, zaraz wam pokażę, jak to podam. Teraz z tym masełkiem wykładam na talerz. Proszę zobaczyć. Biorę trochę sera grana padano. I uwierzcie mi, że to jest petarda. Hmm. <laughs> Delikatne, mięciutkie. Zobaczcie, patrzcie to. Jakie to jest no po prostu super. Mięciuteńkie, lekko podsmażone z wierzchu na maśle, z dodatkiem tymianku, na to ser, grana padano lub jakiś inny, no, no, mistrzostwo świata. Naprawdę gorąco polecam. No widzieliście, że z tym babraniny trochę jest. To bo to ciasto musi być takie delikatne, w nim nie ma tłuszczu, więc to się wszystko klei do rąk, ale przy odpowiednim podejściu, dodaniu mąki z wierzchu jest super. Najważniejsze, żeby do środka nie dodać dużo mąki. Ja wam wszystko opiszę. Co do mąki, no wiadomo, jak będziecie tą dynię mieli mocno mokrą, to tej mąki troszeczkę więcej trzeba dać. Jeżeli te ziemniaki też będą mało mączne, będą takie ciapowate, jak to teraz czasami w sklepie się niestety kupuje, też tej mąki niestety więcej. Więc dobrze się... Więc no niestety z tą mąką to tam różnie wychodzi ta ilość, nie? Ale to już musicie sobie dopracować, jak nie zapytać się kogoś starszego w rodzinie, kto robi kopytka. To jest ta sama historia co z kopytkami. Ale jest to To jest po prostu super. Naprawdę ekstra, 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 ekstra. Z tymiankiem spróbujcie koniecznie. Super sprawa. Ja Was gorąco serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w następnym odcinku.